Witam serdecznie, jest z nami zespół Herbamicze.
Witamy również.
Jak to się mówi? Regały? Muzycy regowi?
Dowolnie. Nie obrażamy się na żadne określenie, chyba że jest nieparlamentarne i obrażające nas i naszą muzykę, którą wykonujemy.
Dowolnie. Dowolnie. E, e, to oczywiście, to oczywiście żart, ale w tej branży żarty wszelkie, wszelkie uchodzą, o ile trzymają formę i normę. E, występujecie dzisiaj o dziewiętnastej na scenie, e, gracie od paru lat e, muzykę szeroko określaną jako reggae, oczywiście ze wszelkimi innymi odmianami.
Dokładnie.
Jaki macie największy sukces, takie największe swoje osiągnięcie na koncie?
Wydaje mi się, że największym osiągnięciem naszym jest finał konkursu w Ostródzie, największym festiwalu reggae'owym w Polsce, z największymi tradycjami i takim najbardziej prestiżowym, wydawać by się mogło. Udało nam się dotrzeć do finału konkursu młodych zespołów dwa lata temu, półtorej roku, w dwa tysiące dwunastym roku.
Półtora roku.
To jest naszym sukcesem, a sukcesem jest też generalnie to, że przez tyle lat gramy w zasadzie w niezmienionym składzie co do takiej, takiego trzonu na dobrą sprawę i, i, i udaje nam się to wszystko w ryzach utrzymać, tak mi się wydaje.
I tu muszę powiedzieć, że to nie jest ustawka. Tak się złożyło, że byłem na urlopie w Ostródzie to półtora roku temu i zupełnie przypadkowo trafiłem na ten koncert i na kilka innych koncertów, także miło było was widzieć na scenie i mam nadzieję, że też i występ w Tłuszczu wypadnie dobrze. Pytanie kolejne, kim są dla was mistrzowie? Nie pytam, czy, czy Bob Marley, bo podejrzewam, że to było pytanie może banalne, ale kogo wy prywatnie słuchacie? Jakich muzyków cenicie?
Y, Muzyków niekoniecznie regowych, ja bym powiedział, bo każdy jakieś lubi swoje rzeczy, no ale regowych oczywiście, klasyka, no na pewno, to ka- każdy to lubi i z tego czerpiemy, z tego się uczymy.
Mhm.
No. Co chwila też na próbach sobie podrzucamy.
A poza, a poza, poza tym nurtem, bo wiadomo, że jeśli muzyk gra, powiedzmy, gra, śpiewa e,
Podpisuję się.
Tak, tak, słucha różnych rzeczy.
muzykę reggae, no wiadomo, że słucha też innych nurtów. Jakby kim są wasi mistrzowie?
Czy powiem, jeżeli chodzi o wokalistów, właśnie jeżeli chodzi o klasykę, Don Carlos chociażby, czy Horace Andy, to są dla mnie te osoby, które rzeczywiście stawiam sobie za wzór. Jeżeli chodzi o warstwę tekstową, jeżeli chodzi o właśnie te walory już stricte wokalne, no to właśnie raczej w tym kierunku. Natomiast jeżeli chodzi o, tak jak mówię, szeroko pojęte inspiracje, to po prostu dobra muzyka. To nie, nie, nie ograniczamy się do gatunku konkretnego, jakiegoś jednego.
E, dziękuję w takim razie bardzo i o dziewiętnastej widzimy się na scenie. No, zależy, po której stronie kto się ustawi.
Zapraszamy serdecznie.
Także do zobaczenia.
Tłumnie prosimy się stawić.
Do zobaczenia, dziękujemy.
Dziękujemy pięknie.